Niedaleko najbardziej znanej górskiej miejscowości Czarnogóry, czyli Žabljaka, leży szczyt Savin Kuk. Choć ma 2313 metrów, można go bardzo łatwo zdobyć, ponieważ da się pod niego wjechać wyciągiem krzesełkowym. A warto to zrobić, gdyż roztacza się stamtąd jeden z najpiękniejszych widoków na pasmo górskie Durmitor. Savin Kuk to przede wszystkim centrum narciarskie. Miłośnicy białego szaleństwa znajdą tu dla siebie kilka tras o różnym stopniu zaawansowania. Wyciąg na przełęcz działa jednak również w lato, a bilet w dwie strony kosztuje 10 euro. Wyciągiem wjeżdżamy na przełęcz leżącą ponad 2200 metrów nad poziomem morza. Po drodze czeka nas jedna przesiadka.
Nie wiem, czy będzie to tu dobrze widać, ale tam sobie ludzie latają na paralotniach. O, teraz właśnie kolejny z nich startuje.
Najwięcej atrakcji dostarcza drugi odcinek wyciągu, ostro wjeżdżający pod górę. Z górnej stacji wyciągu jest już tylko kawałek do przełęczy. Po drodze możemy podziwiać rozległą panoramę okolic Žabljaka, ale to co najlepsze zobaczymy dopiero na samej grani. Z przełęczy możemy podziwiać całe pasmo Durmitoru, w tym jego najwyższe szczyty, takie jak Bezimeni Wyrch, Dżewojka czy Bobotov Kuk, najwyższy szczyt Czarnogóry. Durmitor to część gór dynarskich rozciągających się przez całe Bałkany, a także park narodowy, którego tereny w 1980 roku zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Zdobycie szczytu Savin Kuk z przełęczy to bułka z masłem. Wejście nie przysporzy większych trudności, ścieżka prowadzi przez kamienisty teren, a podejście zajmuje około 20-30 minut. Na szczycie o wysokości 2313 metrów możemy podziwiać jeszcze bardziej rozległą panoramę okolicy. A kiedy spojrzymy na północ, dostrzeżemy Žabljak i słynne Crno Jezero, jedno z najpiękniejszych jezior polodowcowych Durmitoru. To jedno z najbardziej znanych i najchętniej odwiedzanych miejsc w górach Czarnogóry. A tam w oddali mamy Bobotov Kuk, najwyższy szczyt Durmitoru, 2523 metry. Zdobycie Savin Kuk to świetny pomysł na spędzenie dnia w okolicach Žabljaka. Może to być również początek waszej przygody z samodzielnym odkrywaniem niezwykłego Durmitoru, który jest istnym rajem dla osób kochających górskie wędrówki.